Drewniany most w Wyszogrodzie to praktycznie był zabytkiem. No, istniał, bo istniał, po prostu jedyna przeprawa w promieniu kilkudziesięciu kilometrów, tak? Człowiek pamięta go od dzieciaka, z dzieciństwa, jak się szło po, po moście, autobus przejeżdżał albo cięższy samochód, on się dosłownie bujał. Także to frajda była, no coś wspaniałego dla nas, dzieci, no super.
Wyszogród. Wyszogród, Wyszogród, Wyszogród. Skąd pochodzenie nazwy tego miasta? Bo Wyszogród jest miastem od końca czternastego wieku, wtedy to od księcia mazowieckiego, bodajże Janusza, uzyskał prawa miejskie, a jego nazwa, wytłumaczenie tejże nazwy jest banalnie proste. Gród położony wysoko, gród położony na górze, gród wysoki, wysokie miasto. Tak właśnie nasi przodkowie ochrzcili to jakże urokliwe w tejże chwili miasteczko, bo Wyszogród nie rozrósł się okropnie, ma swój taki właśnie smak nadwiślańskiego, nie za dużego, przyjaznego mieszkańcom miasta.
Organizatorem Pucharu Wisły jest koło numer pięćdziesiąt cztery S U M w Wyszogrodzie. piętnaście lat temu zarząd podjął decyzję, żeby zorganizować zawody ogólnodostępne, także dla zawodników z innych okręgów. No i z początku nie było może aż takiego dużego zainteresowania, ale po kilku latach Liczba zawodników przekroczyła sto, także się troszeczkę to rozkręciło. Dzisiaj mamy sto dwudziestu trzech uczestników, ale na puchar zawsze przyjeżdżają z Bydgoszczy, ze Śląska, z Białegostoku.
Oj, na Wiśle bardzo rzadko wędkuję z racji, z racji odległości, prawda? No tutaj mamy w swojej okolicy Narew i Bug, piękne rzeki, dlatego tutaj na tą Wisłę no, czysto, czysto zawodniczo żeśmy przyjechali. Odwiedzić kolegów, wędkarzy, prawda? No wiadomo, jak przyjeżdżają koledzy do nas, również chcieliśmy się tym samym zrewanżować.
Także trochę tych zawodników jest.
Ta Wisła jest dzika. Taka dzika rzeka się z niej zrobiła. Ja pamiętam lata osiemdziesiąte, gdzie jeszcze była żegluga, było głęboko. Chodziło się na ryby. Było bardzo dużo miejsc. Główek, zadbane główki były. Regulacja szła główkami. Chodziły pogłębiarki, nurt sobie pięknie płynął. Znało się to wodę, pływało się, pływało się na niej bez-, bezpiecznie przede wszystkim. Teraz jak ktoś nie umie czytać wody, nie popływa, nie?
To jest rzeka, która jest naturalna. Ten odcinek jest dziki. Tutaj nie ma praktycznie ingerencji człowieka, a to, co było, już zostało, że tak powiem, przez tą rzekę zniszczone. A to powoduje, że ta rzeka po prostu się sama czyści. To jest jej ogromny walor i to jest, wydaje mi się, to, co jest najcenniejsze. Ta rzeka sobie jest w stanie do pewnego stopnia poradzić z tymi zanieczyszczeniami, z tymi problemami cywilizacyjnymi.
Zrobiła się zupełnie dzika rzeka, nie? Najdłuższa rzeka w Polsce, a, a dzika, nie?
Wyszogród leży nad Dolną Wisłą. Jak dzielimy Wisłę? Że mówimy o niej górna, środkowa, dolna. I już wam tłumaczę, jeśli pozwolicie. Zacznijmy jednak od źródeł. Miałem tę przy-, możliwość, że napiłem się wody właśnie z Wisły u jej źródeł. No dalej Wisła jest typowym górskim potokiem, typową krainą pstrąga, następnie przeistacza się w rzekę którą byśmy scharakteryzowali jaka, jako rzekę, która jest krainą lipienia. Dalej staje się, tak przynajmniej niektórzy mianują królową naszych wód, Wisłą Śląską. Ta Wisła Śląska trwa aż do ujścia Przemszy. Tam przyjęty jest tak zwany kilometr zerowy, zerowy dla żeglugi śródlądowej na Wiśle, która kiedyś na niej funkcjonowała, obecnie bywa z nią, delikatnie mówiąc, różnie z racji na stany wód. Więc od ujścia Przemszy, od zerowego kilometra aż do ujścia Sanu mamy Górną Wisłę. Następnie od ujścia Sanu do ujścia Narwi ten odcinek zwiemy Wisłą Środkową, no a dalej od Narwi aż do Mikoszewa, czyli do ujścia Królowej, do Bałtyku, mamy Wisłę Dolną.
Na razie słabo. Dwa szczupaczki krótkie, okonek. Zobaczymy, może coś będzie lepiej. Na razie byle jak. Niech inni wygrywają. Ja już wygrałem sześć lat temu ten puchar, to teraz sobie pod-, mogę odpuszczać.
Biorą okonki, klenika kolega złowił. Fakt, że ja miałem niewymiarowego, ale myślę, że jeszcze powalczymy troszeczkę, może coś wymiarowego się złowi.
Te ryby jakieś się trafiają, może nie są to wielkie ryby, ale jakiś sandaczyk, jakiś okoń, bolenie widać. Koledzy coś tam łowią. No mnie akurat się akurat nie, jeszcze nie poszczęściło, ale, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni.
No cóż, niestety nie mogę się specjalnie popisać, ale jednego y, okonia trafiłem. Wymiarowy dziewięć cztery, dziewiętnaście cztery. Więc będziemy szukać dalej. Kiepsko.
Te zawody powinny mieć numer piętnaście, ale przez dwa lata nie robiliśmy pucharu. W dwa tysiące dwudziestym roku z powodu pandemii puchar trzynasty się nie odbył niestety. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym też jeszcze była pandemia, zdecydowaliśmy, że nie wiadomo będzie, jak to wszystko się ułoży. dwa tysiące dwudziesty drugi rok, w końcu ten trzynasty pechowy puchar udało się zorganizować. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Puchar miał się odbyć tak jak zawsze, koniec wakacji, ale musieliśmy przełożyć, ponieważ była awaria czajki. Na pewno się jakoś tam odbiło, ale tutaj na naszym terenie nie było jakoś widać specjalnie śniętych ryb. Płynęła piana, zgadza się, ale jeszcze wpływa w Nowym Dworze Narew do Wisły, także może to pomogło.
Zanieczyszczenie z dwa tysiące dziewiętnastego roku nie spowodowało moim zdaniem negatywnych skutków dla tej rzeki. Nie widzę tutaj jakiejś dużej różnicy w rybostanie. Wydaje mi się, że jest podobnie tak jak było.
Hasłem promującym urokliwe miasto, jakim jest Wyszogród, jest miasto z widokiem. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze z miejscami, w których bywam, włócząc się z wędką po naszym kraju, miewam skojarzenia. A jak padała nazwa Wyszogród, od razu pierwszym skojarzeniem był drewniany most. Najdłuższy drewniany most w Europie. Most na Wiśle, w tejże chwili już go nie ma. Jest zastąpiony przez nowoczesny, wysoki most betonowy, ale ten most potrafi wzbudzać w mieszkańcach Wyszogrodu nadal pozytywne emocje.
Drewniany most w Wyszogrodzie to praktycznie był zabytkiem. No, istniał, bo istniał, po prostu jedyna przeprawa w promieniu kilkudziesięciu kilometrów, tak? I, i po prostu co roku był ratowany, wiadomo jakie zimy dawniej były. Saperzy, wojsko, yy, ratunek, no i niestety przyszła, przyszedł kres na niego. W planach była właśnie budowa nowego mostu, ten poszedł do rozbiórki, zostało molo króciutkie, no, no i w pamięci zostało. Sentyment był do mostu. I dla wędkarzy, i dla turystów. Człowiek pamięta go od dzieciaka, z dzieciństwa, jak się szło po, po moście, autobus przyjeżdżał albo cięższy samochód, on się dosłownie bujał. Także to frajda była, no coś wspaniałego dla nas, dzieci, no. Moje dzieci tego już nie widziały i nie zobaczą, tylko na zdjęciach, ale no to było coś wspaniałego. Super.
Most faktycznie, tak jak mówi Sławek, się gibał, bo przyjeżdżałem wielokrotnie samochodem, ale miał swój taki wiślacki urok.
Odbyły się zawody na Wiśle, Puchar trzynasty, Puchar Wisły w Wyszogrodzie. Miałem zaszczyt sędziować te zawody. E, aczkolwiek nie jestem spinningistą sam, e, sam bardziej łowię białoryb typu fede, federem, bardziej bolonką. Co do ryb, e, padło sporo ryb, e, były to okonie, e, jakieś pojedyncze szczupaki, była brzana, sześćdziesiąt kilka centymetrów, nie było żadnego sandacza wymiarowego. Było kilka sumów e, podczepionych przy boleniowaniu, niestety nie wyciągniętych. Bardzo rzadko trafiał się kleń. Mieliśmy tylko dosłownie parę takich przypadków. Jeżeli się już trafiał, to był, był to niewymiarowy kleń.
Zostało złowionych trzysta dziewięćdziesiąt sześć sztuk ryb. Z tego okoń trzysta pięćdziesiąt cztery, kleń szesnaście, jaś dwa i po raz pierwszy w historii Pucharu brzana jedna sztuka. Bolenia było sześć sztuk i szczupaka było siedemnaście sztuk. Niestety nie padł sandacz ani sum, ale na pewno trzy sumy wiemy, że były na wędkach.
Gdy będziecie na Wiśle w Wyszogrodzie, przystańcie na chwilkę u nasady nowego mostu i padnijcie choć na chwileczkę zadumy nad kamieniami, które upamiętniają tych, którzy polegli w bitwie nad Bzurą. Te kamienie świadczą o tym, że o nich pamiętamy.
Pozdrawiamy koło siedemnaście Łaskarzew.